Witaj na kanale Horyzont Możliwości. Dziś zagłębimy się w inspirującą mowę Briana Tracy'ego o tym, jak zacząć działać i osiągnąć swój pełny potencjał. Usiądź wygodnie, zrelaksuj się i pozwól, by słowa Briana poprowadziły cię na drodze do sukcesu. Dziś chcę poruszyć temat, z którym wszyscy zmagaliśmy się w pewnym momencie: realizowanie zadań. Wszyscy mamy marzenia, cele i ambicje, ale jak często zdarza się nam mówić, zrobię to jutro, tylko po to, by zdać sobie sprawę, że jutro nigdy nie nadchodzi? To powszechna historia, ale pozwól, że przedstawię Ci inną narrację. Opowieść o przezwyciężaniu prokrastynacji i przekształcaniu marzeń w rzeczywistość. Wyobraź sobie osobę, taką jak my wszyscy. Ta osoba miała marzenie, wizję tego, co chciała osiągnąć. Ale w przeciwieństwie do wielu, zdecydowała, że nic, nawet jej własne wątpliwości, lęki czy skłonność do odkładania nie stanie jej na drodze. Wiedziała, że aby urzeczywistnić swoje marzenie, musi zmusić się do działania. Nie chodziło o to, by pracować ciężej. Chodziło o to, by pracować mądrzej, wyznaczać jasne, osiągalne cele i utrzymać dyscyplinę potrzebną do ich realizacji. Ta historia nie opowiada tylko o ciężkiej pracy. To opowieść o determinacji, by odnieść sukces mimo wszystkich przeciwności. Ta osoba nie urodziła się z nadzwyczajnymi talentami czy zdolnościami. Tak jak wielu z nas, mierzyła się z wyzwaniami i porażkami. Tym, co ją wyróżniało, było niezachwiane zaangażowanie w swój cel. Rozumiała jedną, kluczową prawdę. Sukces nie przychodzi do tych, którzy czekają. Przychodzi do tych, którzy wychodzą i chwytają go obiema rękami. Chodzi o podjęcie decyzji i trzymanie się jej bez względu na wszystko. Możesz zapytać, jak im się to udało? Jak pokonali bezwład, który tak wielu z nas powstrzymuje? Odpowiedź jest prosta, choć głęboka: opracowali plan. Rozbili swój ostateczny cel na mniejsze, wykonalne zadania. Każde ukończone zadanie było krokiem bliżej do ich marzenia. Co ważniejsze, nie czekali na motywację. Wiedzieli, że motywacja jest ulotna, ale dyscyplina jest niezawodna. Zmuszali się, by wykonać pierwszy krok. Potem kolejny. I jeszcze jeden. Aż pojawiła się siła rozpędu. Każdego ranka budzili się z jasnym celem. Nawet w dni, kiedy wszystko szło nie tak, kiedy każda możliwa przeszkoda stawała im na drodze. Przypominali sobie swój cel. Przypominali sobie, dlaczego w ogóle zaczęli tę drogę. Z każdą pokonaną przeszkodą stawali się silniejsi i bardziej pewni siebie, wierząc, że są w stanie osiągnąć wszystko, na co się zdecydują. Ale nie udawajmy, że ta droga była łatwa. Były momenty zwątpienia. Chwile, gdy rezygnacja wydawała się jedyną rozsądną opcją.
To właśnie w tych chwilach ujawniała się ich prawdziwa siła. Rozumieli, że droga do sukcesu jest wybrukowana porażkami, a każda z nich to lekcja w przebraniu. Szansa na rozwój i ulepszenie. Przyjmowali swoje porażki, wyciągali z nich wnioski i ruszali dalej z jeszcze większą determinacją. Teraz możesz zapytać, czego możemy się z tej historii nauczyć? Lekcja jest jasna. Jeśli chcesz spełnić swoje marzenia, musisz zmusić się do działania. Musisz wyznaczyć jasne cele, stworzyć plan i wdrażać go z nieustępliwą dyscypliną. Pamiętaj, nie rozmiar celu się liczy, ale rozmiar twojego zaangażowania w jego realizację. Pomyśl o tym. Każde wyjątkowe osiągnięcie zaczyna się od jasności celu, od świadomości, co dokładnie chce się osiągnąć. Bez wyraźnego kierunku jesteś jak dryfujący statek, zdany na kaprysy wiatru i fal. Ale kiedy masz jasno określony cel, każda decyzja, każdy ruch żagla przybliża cię do miejsca, w którym chcesz się znaleźć. Pozwól, że opowiem ci historię, która doskonale pokazuje, jak ogromną siłę mają konkretne i określone w czasie cele. Był pewien młody sportowiec, który od najmłodszych lat marzył o zostaniu mistrzem olimpijskim. To nie było chwilowe pragnienie. To było płonące wewnętrzne pragnienie, które kształtowało każdą jego decyzję. Nie tylko trenował, wyznaczał sobie konkretne cele na każdą sesję treningową i każdy sezon. Wyobrażał sobie siebie stojącego na podium, czującego ciężar złotego medalu na szyi, słyszącego dźwięk swojego hymnu narodowego. Zapisywał swoje cele, dzieląc je na cele roczne, miesięczne i dzienne. Jego zaangażowanie było niezachwiane, a wszystkie jego działania były podporządkowane ich realizacji. I w końcu, wbrew wszelkim przeciwnościom, osiągnął to. Został mistrzem olimpijskim. Nie przez przypadek, ale dzięki świadomemu planowi. Ta historia nie dotyczy tylko sprawności fizycznej. To dowód na siłę wyznaczania celów. Skuteczne wyznaczanie celów to nie tylko powiedzenie sobie, czego się chce. To tak precyzyjne ich zdefiniowanie, by każda cząstka twojego istnienia była skierowana na ich osiągnięcie. Wszystko zaczyna się od wizualizacji. Wyobraź sobie swój cel tak wyraźnie, jakby już był rzeczywistością. Poczuj emocje. Zobacz rezultaty. Zanurz się w doświadczeniu osiągnięcia tego celu. Ta wizualizacja to niezwykłe marzenie. To potężne narzędzie, które przygotowuje twój umysł i ciało, by rozpoznawały i chwytały okazje, które przybliżą cię do realizacji twojego celu. Zapisz swoje cele. To działanie wydaje się proste, ale ma ogromną moc. Pisząc swoje cele, przekształcasz je z ulotnych marzeń w konkretne, namacalne zamierzenia. To forma deklaracji. Zobowiązanie, że traktujesz je na poważnie i naprawdę chcesz je osiągnąć. Ale nie zapisuj ich byle gdzie. Trzymaj je tam, gdzie będziesz je widzieć codziennie, jako nieustanne przypomnienie o tym, do czego dążysz. Zaangażowanie to most między wyznaczeniem celu a jego realizacją.
Ustalić cel jest łatwo, ale potrzeba prawdziwej odwagi i determinacji, by się go trzymać. Zaangażowanie oznacza podejmowanie decyzji zgodnych z twoimi celami, nawet gdy to trudne. Nawet gdy masz ochotę zrobić coś zupełnie innego. Oznacza to, że przebijasz się przez przeszkody i niepowodzenia, nie spuszczając wzroku z nagrody. Ale tu zaczyna się prawdziwe wyzwanie. Ustalenie celu to dopiero pierwszy krok i choć niezwykle ważny, to nie on decyduje o wszystkim. Prawdziwa próba charakteru leży w trzymaniu się tego celu. W codziennym wysiłku. W decyzjach, które podejmujesz każdego dnia, to właśnie one kształtują twoje marzenia w rzeczywistość. Droga do osiągnięcia celu rzadko kiedy jest prostą linią. Pełna jest wyzwań, objazdów, a czasem i wątpliwości. Ale z każdym kolejnym krokiem, z każdym dniem, w którym pozostajesz wierny swoim celom, torujesz drogę do własnych niezwykłych osiągnięć. Nie ograniczajmy się tylko do wielkich marzeń, ale działajmy na wielką skalę. Z jasnością, celem i niezachwianym zaangażowaniem w realizację naszych celów. Zdajemy sobie sprawę, jak ogromną rolę odgrywa samodyscyplina w tej drodze. Wyobraź ją sobie jako fundament, na którym wznosi się budowla osobistego sukcesu, kamień węgielny, który utrzymuje konstrukcję stabilną mimo podmuchów rozproszenia i burz prokrastynacji. Rozwijanie samodyscypliny przypomina pielęgnowanie ogrodu. Wymaga stałej uwagi, troski, a czasem również siły, by wyrwać chwasty, które zagrażają naszym najlepszym intencjom. Zastanów się przez chwilę nad strategiami, które pozwalają nam budować i wzmacniać ten fundament. Pierwszą z nich jest ustalenie rutyny. Pomyśl o rutynie nie jako kajdanach, które cię wiążą, ale jako rytmie, który prowadzi taniec twojego codziennego życia. Chodzi o stworzenie struktury, w której twoje cele mogą przejść abstrakcji do świata realnego działania i osiągania wyników. Ustalając rutynę, nie ograniczasz swojej wolności. Nadajesz jej kierunek. Następnym krokiem jest ustalenie priorytetów. W mozaice zadań, które wypełniają nasze dni, nie wszystkie są sobie równe. Niektóre mają moc przybliżania nas do celów, podczas gdy inne, choć mogą wydawać się pilne, robią niewiele więcej niż zajmują nasz czas. Sztuka priorytetyzacji pozwala nam odróżnić jedno od drugiego, sprawiając, że nasze wysiłki koncentrują się tam, gdzie przyniosą największy efekt. Chodzi o podejmowanie świadomych decyzji. Chodzi o wybór tego domina, które, gdy je przewrócimy, poruszy całą resztę i zapoczątkuje łańcuch zdarzeń prowadzących nas do celu. Następnie mamy podejście zjedz tę żabę. Ta strategia, choć brzmi żartobliwie, zawiera w sobie głęboką mądrość. Każdego dnia stajemy przed jednym zadaniem, którego się obawiamy, takim, które wydaje się trudne, nieprzyjemne i rzuca cień na całą naszą listę rzeczy do zrobienia. Podejście zjedz tę żabę zachęca nas, by to właśnie to zadanie wykonać jako pierwsze. Zmierzyć się z nim od razu, na początku dnia.
Dlaczego? Bo robiąc to, uwalniamy się od psychicznego ciężaru. A dodatkowo ustawiamy dzień na torze sukcesu, dając sobie impuls do dalszego działania. To kwestia opanowania odwagi, by stawić czoła temu, czego się boimy. I odnalezienia w sobie siły, by zrobić to, co trudne. Jednak ścieżka samodyscypliny nie jest wolna od pułapek. Rozpraszacze czają się wszędzie, odciągając naszą uwagę. Wątpliwości szepczą, siejąc ziarna niepewności co do naszych możliwości i naszej wartości. A potem pojawia się ta wiecznie obecna pokusa, by odłożyć wszystko na później. By powiedzieć sobie, zacznę jutro. Pokonanie tych wyzwań wymaga czegoś więcej niż tylko strategii. Wymaga zmiany sposobu myślenia. Musimy zrozumieć, że dyscyplina to nie kara, ale wyzwolenie, środek, dzięki któremu odblokowujemy nasz potencjał i otwieramy drzwi do naszych marzeń. Ale pamiętaj, ustanowienie dyscypliny to dopiero początek. Gdy zbudujemy ten fundament, nasza uwaga musi przenieść się na sferę działania. Sama wiedza, co trzeba zrobić, nie wystarczy. Musimy to robić konsekwentnie i nieustannie. Nośmy w sobie lekcje, które daje nam dyscyplina. Bo to właśnie one są narzędziami, dzięki którym wyrzeźbimy nasz sukces. Zrozum, że nasze marzenia nie czekają tylko po to, by o nich śnić. One czekają, by je zrealizować. To dzięki dyscyplinie znajdujemy w sobie siłę, by każdego dnia stawiać kolejne kroki prowadzące nas do życia, za którym tęsknimy. Czas to nasz najcenniejszy zasób. To jedyna rzecz, którą wszyscy mamy w równej ilości, a mimo to sposób, w jaki go wykorzystujemy, może prowadzić do zupełnie różnych rezultatów. Zrozumienie wartości czasu i opanowanie umiejętności jego zarządzania to nie tylko przydatna zdolność, to konieczność dla każdego, kto pragnie osiągnąć wielkie rzeczy. Wyobraź sobie czas jako rzekę, ciągle płynącą, nigdy się nie zatrzymującą. Każda chwila, która przemija, znika na zawsze. To szansa, której nie da się odzyskać. Ta świadomość może przytłaczać, ale może być też źródłem ogromnej siły. Uświadamia nam, jak ważne jest, by mądrze zarządzać swoim czasem i by każdy moment prowadził nas w stronę tego, co naprawdę się liczy. Aby skutecznie poruszać się po rzece czasu, musimy wyposażyć się w odpowiednie narzędzia i techniki. Jedną z nich jest metoda A B C D. Jest to potężne narzędzie do ustalania priorytetów, które pozwala nam rozróżniać zadania według ich znaczenia. Wyobraź sobie swoje obowiązki jako litery alfabetu. Zadania A absolutnie najważniejsze, kluczowe dla osiągnięcia Twoich celów. Zadania B ważne, ale nie aż tak istotne jak zadania A. Zadania C miło byłoby je wykonać, ale nie są konieczne. Zadania D można je delegować innym.
Zadania E powinny zostać pominięte, jeśli to tylko możliwe. Kiedy uporządkujesz swoje obowiązki w ten sposób, łatwiej będzie ci skupić energię tam, gdzie naprawdę przyniesie efekty. Kolejną techniką, która może zmienić twoje podejście do czasu, jest planowanie blokowe, czyli time blocking. To metoda, w której wydzielasz konkretne bloki czasowe na określone zadania lub działania, niczym spotkania w kalendarzu. Dzięki temu nie tylko uporządkujesz swój dzień, ale także ochronisz swój czas przed rozpraszaczami, które nieustannie walczą o twoją uwagę. Chodzi o zobowiązanie się wobec samego siebie, że będziesz koncentrować się na tym, co naprawdę ważne, blok po bloku, krok po kroku. Kolejnym narzędziem jest zasada Pareto, znana też jako reguła osiemdziesiąt dwadzieścia. Mówi ona, że osiemdziesiąt procent rezultatów pochodzi z dwudziestu procent działań. Określenie tych kluczowych dwudziestu procent zadań, które dają największy efekt, może radykalnie zwiększyć Twoją produktywność i skuteczność. To sztuka pracowania mądrzej, a nie więcej i zrozumienie, że nie wszystkie zadania są sobie równe. Ale zarządzanie czasem to nie tylko priorytetyzacja i planowanie. To także świadomość tego, czego nie robić. Oznacza to między innymi delegowanie zadań, które mogą wykonać inni i odmawianie tym, które nie wspierają Twoich celów. Pamiętaj, każde tak dla rzeczy o niskiej wartości to nie dla czegoś naprawdę ważnego. Chroniąc swój czas przed takimi wtrętami, zapewniasz, że Twoje działania koncentrują się na tym, co naprawdę zasługuje na Twoją uwagę. Gdy opanujesz sztukę zarządzania czasem, torujesz sobie drogę do zdecydowanego działania. Czas staje się Twoim sprzymierzeńcem, a nie przeszkodą. Usuwasz zbędny bałagan z dnia codziennego i możesz działać z jasnością umysłu i poczuciem celu. To podróż, która wymaga dyscypliny, zaangażowania i ciągłej gotowości do weryfikowania priorytetów. Ale nagroda jest ogromna. To zdolność do realizowania swoich marzeń moment po momencie, dzień po dniu. Bo w wielkiej podróży ku spełnianiu ambicji i marzeń nadchodzi chwila, kiedy planowanie musi ustąpić działania. Wtedy właśnie działanie musi zająć należne mu miejsce. To prawda stara jak świat, ale warta powtórzenia, to działanie, a nie planowanie, ostatecznie decyduje o sukcesie. Nieprecyzja naszych planów ani doskonałość strategii zapewnią nam miejsce w panteonie osiągnięć, lecz gotowość do stawiania odważnych, konsekwentnych kroków w kierunku celu. Pomyśl o tych, którzy odcisnęli niezatarte piętno na historii. To nie były opowieści o perfekcyjnym planowaniu czy żelaznej pewności siebie, ale o nieustannym działaniu, często niedoskonałym, lecz zawsze wytrwałym. Był młody wynalazca, który mimo setek nieudanych eksperymentów nie przestawał pracować w swoim warsztacie, z oczami utkwionymi w wizji nowego źródła światła. Jego niezłomne działania doprowadziły w końcu do powstania żarówki elektrycznej. Była też pisarka, którą wydawcy raz za razem odrzucali, lecz ona nie pozwoliła, by jej marzenie o dzieleniu się magicznym światem umarło. Jej determinacja i działanie mimo porażek doprowadziły do tego, że świat pokochał historię młodego czarodzieja, Harry'ego Pottera. Co łączy te historie? Triumf działania nad wahaniem.
Zwycięstwo czynu nad niekończącą się analizą. Ci ludzie rozumieli coś fundamentalnego. Idealny moment na działanie nie istnieje. To mit, Fata Morgana, która oddala się z każdym krokiem, im bardziej jej wyczekujemy. Wiedzieli, że sukces sprzyja odważnym, tym, którzy stawiają pierwszy krok. Nawet jeśli ścieżka jest mglista, a wynik niepewny. Ale co z prokrastynacją? Tym znajomym wrogiem, który szepcze o porażce i drwi z naszych ambicji? Jak więc pokonać tę bezwładność, która trzyma nas w swoich sidłach, paraliżując strachami i wątpliwościami? Odpowiedź kryje się w zrozumieniu, że prokrastynacja to nie monolit, lecz mozaika drobnych lęków. Strach przed porażką, strach przed oceną, strach przed podjęciem złej decyzji. Aby ją rozbić, musimy zmierzyć się z tymi lękami, uznać ich obecność, a następnie działać pomimo nich. To właśnie tu leży klucz. Stawiaj małe, możliwe do wykonania kroki. Celebruj postęp, nie perfekcję. Zrozum, że porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu. To niezbędny element jego procesu. Każde działanie, nawet najmniejsze, to cios zadany prokrastynacji i krok w stronę twojego celu. Aby iść dalej mimo wszystko, potrzebujemy nie tylko zapału, potrzebujemy odporności. Jak ją zbudować? Jak utrzymać impet mimo przeszkód? Przede wszystkim, oprócz walki z prokrastynacją, trzeba zadbać o praktyczne narzędzia, które pomagają iść naprzód. Wyznaczaj jasne, osiągalne cele, nie mgliste marzenia, ale konkretne kierunki działania. Dziel zadania na mniejsze kroki, bo łatwiej ruszyć z miejsca, gdy cel wydaje się wykonalny. Skupiaj się na procesie, nie tylko na rezultacie. Gdy uczysz się kochać samą drogę, stajesz się nie do zatrzymania. To właśnie dzięki działaniu, nawet drobnemu, budujesz pozytywną pętlę motywacyjną, każdy krok napędza kolejny, każde działanie buduje pewność siebie, każde przezwyciężenie strachu wzmacnia twoją odwagę. Ale samo rozpoczęcie to nie wszystko. Prawdziwa siła ujawnia się w utrzymaniu tempa, szczególnie wtedy, gdy przychodzą trudności. Bo ta droga to nie sprint, to maraton. To opowieść o wytrwałości nie tylko o energii startu, ale o wytrwałości w środku trasy i o powstawaniu po każdym potknięciu. Gdy pojawią się przeciwności, chwile zwątpienia, niespodziewane porażki, czy lęk przed kolejnym krokiem, to nie jest znak, że masz się wycofać. To test twojej determinacji. Pomyśl o tych chwilach jak o wietrze przeciwnym podczas żeglugi. Nie zatrzyma cię, jeśli umiesz ustawić żagle. Wymaga to umiejętności, cierpliwości i niezachwianej wiary w to, że dotrzemy do celu. Jedną z kluczowych strategii w utrzymaniu tego ruchu naprzód jest pozostanie zmotywowanym.
Motywacja jednak nie jest studnią, z której wiecznie tryska energia. To płomień, który trzeba starannie pielęgnować i podsycać. Podtrzymujemy ten płomień, przypominając sobie o naszym dlaczego, o powodzie, dla którego w ogóle wyruszyliśmy w tę podróż. Chodzi o to, by nie tracić z oczu naszych celów, wizualizować efekt końcowy i celebrować każde, nawet najmniejsze zwycięstwo po drodze. W poszukiwaniu motywacji niezwykle ważną rolę odgrywa również inspiracja. Inspiracja działa jak latarnia we mgle niepewności i zwątpienia. Można ją znaleźć w historiach tych, którzy przeszli tę drogę przed nami, w pięknie dobrze skomponowanej muzyki czy dzieła sztuki, albo w prostych, a jednak głębokich spostrzeżeniach codziennego życia. Otaczając się źródłami inspiracji, dbamy o to, by nasz wewnętrzny zbiornik motywacji nie wysechł, by był zawsze gotowy ponieść nas dalej, gdy nasz entuzjazm zaczyna słabnąć. Dostosowywanie naszych strategii w razie potrzeby to kolejny kluczowy element w utrzymaniu rozpędu. Droga do sukcesu rzadko kiedy jest prostą linią. To kręta ścieżka, pełna objazdów i przeszkód. Zdolność do zmiany kierunku, do ponownej oceny naszego podejścia w obliczu trudności, to właśnie to, co pozwala nam iść dalej. Chodzi o elastyczność w metodach, przy jednoczesnej niezłomności w dążeniu do celu. Ta zwinność pozwala nam przechodzić przez wyzwania, uczyć się i z każdą korektą stawać się silniejszym. U podstaw wszystkich tych strategii leży odporność psychiczna, zdolność do znoszenia przeciwności losu i podnoszenia się po porażkach. Odporność hartuje się w ogniu niepowodzeń i rozczarowań. Buduje się na zrozumieniu, że porażka nie jest przeciwieństwem sukcesu, lecz jego krokiem pośrednim. Każda przeszkoda to okazja do nauki, udoskonalenia podejścia i powrotu silniejszym. Odporność daje nam siłę, by trwać przy naszych celach, nawet gdy wszystko wydaje się przeciwko nam. Kiedy rozwijamy odporność, utrzymujemy tempo, przygotowujemy się na ostatni etap naszej podróży. To przygotowanie nie polega tylko na zbieraniu sił na kolejne wyzwania. To także uświadomienie sobie, że sama droga nas zmienia. Z każdym kolejnym krokiem stajemy się kimś więcej niż byliśmy, z nową wiedzą, nowymi umiejętnościami i głębszym zrozumieniem naszego potencjału do wielkości. A gdy stoimy na krawędzi tej podróży, spoglądając wstecz na przebyte etapy, jasno dostrzegamy jej istotę, od kluczowej roli działania, przez fundament wyznaczania celów, niezłomną dyscyplinę, opanowanie zarządzania czasem, aż po odporność potrzebną, by utrzymać rozpęd i pokonywać trudności. Każdy z tych elementów splata się, tworząc tkaninę sukcesu. A jednak istnieje nić, której jeszcze w pełni nie rozwikłaliśmy, złoty splot przeplatający się przez wszystkie te zasady, wzmacniający ich moc i blask. Tą nicią jest samotność. W naszym szybkim, połączonym świecie wartość samotności jako narzędzia sukcesu bywa często pomijana. A przecież to właśnie w chwilach samotności rodzą się najgłębsze refleksje, przełomowe wglądy i prawdziwe przebudzenia. Samotność pozwala odłączyć się od zgiełku i wymagań świata zewnętrznego i ponownie połączyć się z własnym wnętrzem, źródłem kreatywności, jasności i przekonania.
Przyjmij samotność nie jako ucieczkę od świata, ale jako strategicznego sprzymierzeńca w swojej drodze do osiągnięć. Niech będzie tyklem, w którym dopracowujesz swoje cele, wzmacniasz dyscyplinę, mądrze zarządzasz czasem i pielęgnujesz odporność. To właśnie w ciszy samotności znajdziesz przestrzeń, by zaplanować działania, spojrzeć na dotychczasowy postęp i skorygować kurs prowadzący do marzeń. Dlatego, kończąc nasz wspólny czas, zachęcam Cię, abyś celowo wprowadził samotność do swojego życia. Wydziel codziennie choćby krótkie chwile, by pobyć sam na sam ze swoimi myślami, by zastanowić się nad swoją drogą i wyobrazić sobie swoją przyszłość. To właśnie w tych momentach cichej refleksji odnajdziesz siłę, by iść dalej, mądrość, by zmieniać kierunek i inspirację, by przełamywać bariery stojące pomiędzy tobą a twoimi celami. Pozwól, że zostawię cię z myślą, która podsumowuje moc samotności w dążeniu do sukcesu. W ciszy samotności umysł nabiera siły, uczy się polegać na sobie. Niech to będzie przypomnienie, że w tobie samym kryje się niewyczerpane źródło mocy, mądrości i wytrwałości. Przyjmując samotność, otwierasz drzwi do tego wewnętrznego sanktuarium, wyposażając się w narzędzia potrzebne na dalszą drogę. Dlatego działaj już dziś. Wprowadź samotność do swojego życia nie jako ucieczkę, ale jako potężne narzędzie rozwoju osobistego i zawodowego. Niech będzie kuźnią, w której hartujesz swoją determinację i rozświetlasz ścieżkę prowadzącą do sukcesu. Pamiętaj, w dążeniu do marzeń samotność nie jest tylko towarzyszem. To twój przewodnik, prowadzący cię ku pełni twojego potencjału. Dziękuję, że wysłuchałeś ze mną całego wykładu. Jeśli to, o czym dziś mówiliśmy, zainspirowało cię choć trochę, zostaw proszę komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. A jeśli chcesz razem ze mną odkrywać kolejne sposoby na rozwój, motywację i lepsze życie, zasubskrybuj kanał. To tylko jedno kliknięcie, a dla mnie ogromna motywacja, by tworzyć dalej. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.